Poznaliśmy już wszystkich nominowanych i w kategorii chłop przebrany za babę Oscara otrzymuje Mateusz Glen, ta jedna ciotka. Dziękuję. <laughs> Boże, Beata, ja totalnie się nie spodziewałam, no w ogóle nie jestem przygotowana. No więc tak. A czekajcie, nic nie widzę. O. Chciałam podziękować Akademii, Akademii Pana Kleksa. Chciałam podziękować Beacie <laughs> za to, że wytrzymujesz ze mną pod jednym dachem. A, w sumie pamiętam. Dziękuję Teresie, Kubusiowi, Gośce. Przestań żyć na kocią łapę. Ale przede wszystkim chcę podziękować moim fanom, moim widzom za to, że jesteście, że oglądacie i mnie bardzo mocno wspieracie. Ta nagroda jest dla mnie, ale przede wszystkim dla was. No pięknie będzie stał na kredensie, no. A to prawdziwe złoto? Boże, Beata, na starość sobie go przetopimy i złote zęby wstawimy, co? Stasiek, mam nadzieję, że patrzysz i jesteś dumny. No i że nie jesteś zazdrosny, że mam styczność z gołym facetem. A, jeszcze na koniec. Maślakowa, jeśli to oglądasz, to możesz sobie popatrzeć i pozazdrościć, bo patrz jak ja mam, a ty nie masz. <laughs> Dziękuję wszystkim, kocham was. Mua.